Deszcz uderzał o szyby, tworząc na nich nierówne stróżki wody. Daniel jechał przez ciemne ulice Warszawy, mijając puste przystanki i latarnie, których światło odbijało się w kałużach. Był zmęczony. Ostatnie miesiące wyssały z niego resztki energii. Jego syn, 10-letni Lukas, od wypadku prawie się nie odzywał. Kiedyś pełen życia, teraz zamknięty w sobie, spędzał dni, wpatrując się w sufit swojego pokoju. Po tym, jak stracił władzę w nogach, wszystko się zmieniło. Nie chciał chodzić na rehabilitację. Odrzucał każdą próbę pomocy. Daniel czuł, że traci go na zawsze. Z zamyślenia wyrwał go ruch na poboczu. Zatrzymał samochód i dostrzegł psa wychudzonego owczarka niemieckiego. Zwierzę miało poszarpane ucho i ślady po dawnych ranach. Ale to oczy najbardziej przyciągnęły uwagę Daniela, pełne bólu, ale i niezwykłej inteligencji. Pies nie uciekał. Patrzył na niego w sposób, który sprawił, że Daniel poczuł coś trudnego do wyjaśnienia. Jakby ta istota rozumiała jego ból. Nie powinien się zatrzymywać, ale nie potrafił odjechać. Otworzył drzwi samochodu i cicho zagwizdał. Ku jego zaskoczeniu, pies bez wahania podszedł i wskoczył do środka. Daniel spojrzał na niego i westchnął. No dobra, zobaczymy, co z ciebie za jeden. Zagadka narastała, kim był ten pies? Dlaczego Daniel poczuł z nim natychmiastową więź? I najważniejsze, jak zareaguje Lukas? Następnego ranka Daniel ostrożnie wprowadził psa do pokoju syna. Lukas leżał na łóżku, nie podnosząc wzroku z nad telefonu. Synu, mam dla ciebie niespodziankę, powiedział cicho. Lukas rzucił mu obojętne spojrzenie, po czym przeniósł wzrok na psa. Po co go tu przyprowadziłeś? Zapytał ośle. Znalazłem go wczoraj. Był sam i ranny. Pomyślałem, że może dobrze byłoby mieć kogoś jeszcze w domu. Lukas wzruszył ramionami. Nie potrzebuję psa. Daniel poczuł ukłucie w sercu, ale nie zrezygnował. Może chociaż go poznasz? Nazwałem go Rex. Pies podszedł do Lukasa i usiadł obok łóżka, wpatrując się w chłopca uważnie. Nie uciął Lukas, odwracając wzrok. Oddaj go komuś. Daniel westchnął, ale zanim zdążył odpowiedzieć, Rex zrobił coś nieoczekiwanego. Położył łeb na kolanach Lukasa, nie spuszczając z niego wzroku. Lukas napiął się, jakby chciał odsunąć psa, ale coś w jego postawie sprawiło, że nie wykonał ruchu. Rex leżał nieruchomo, czekając. Wieczorem, gdy dom pogrążył się w ciszy, Lukas obudził się z dziwnym uczuciem. Otworzył oczy i zobaczył Rexa siedzącego przy jego łóżku. Pies delikatnie trącał nosem jego nogi, po czym spojrzał prosto w jego oczy.
Lukas zamarł. Czy to możliwe, że ten pies próbował mu coś powiedzieć? Lukas leżał na łóżku, wpatrując się w sufit. Noc była cicha, ale on nie mógł zasnąć. Jego myśli krążyły wokół przeszłości, wokół tego, kim kiedyś był. Zamknął oczy i znów zobaczył siebie na boisku. Czuł ciepło słońca na skórze, słyszał okrzyki kolegów, śmiech i odgłos kopniętej piłki. Był szybki. Kochał biegać, kochał czuć, jak wiatr smagał jego twarz, gdy pędził w stronę bramki. A potem wszystko się skończyło. Pamiętał ten dzień dokładnie. Wracali z tatą ze sklepu. Padało. Droga była śliska. Wystarczył ułamek sekundy samochód, pisk opon, nagły wstrząs. A potem szpital, białe ściany, surowe spojrzenia lekarzy. Przykro nam, ale pański syn nie będzie już chodził. Czuł, jak wzbiera w nim gniew. Dlaczego to przydarzyło się właśnie jemu? Dlaczego miał spędzić resztę życia w wózku, podczas gdy inni mogli biegać, skakać, robić wszystko, czego on już nigdy nie doświadczy? Zacisnął pięści. Tyle razy słyszał, że powinien walczyć, że powinien ćwiczyć, że rehabilitacja może pomóc. Ale nikt nie rozumiał, jak to jest obudzić się każdego dnia i czuć się bezużytecznym. Westchnął, czując znajome ukłucie frustracji. I wtedy poczuł dotyk. Otworzył oczy i zobaczył Rexa, który położył łeb na jego nogach. Pies patrzył na niego uważnie, niemalże przenikliwie. Czego ty chcesz? Mruknął Lukas. Rex nie drgnął. Jego oczy wydawały się mówić coś, czego chłopiec nie rozumiał. Lukas przewrócił się na bok, próbując go zignorować. Ale Rex nie odchodził. To nie była zwykła lojalność psa. To było coś więcej. Następne dni wyglądały podobnie. Rex nie odstępował Lukasa na krok. Siedział przy jego łóżku, towarzyszył mu podczas posiłków, a nawet kładł się obok jego wózka, gdy ten jechał do salonu. Było to zarówno irytujące, jak i dziwnie pocieszające. Lukas nie chciał tego przyznać, ale zaczynał się do psa przyzwyczajać. Czasami nawet mówił do niego, choć początkowo sam siebie za to ganił. Wiesz, że jesteś uparty? Mruknął pewnego popołudnia, patrząc, jak Rex znów siada przy jego wózku. Pies przekrzywił głowę, jakby próbował zrozumieć, co chłopiec mówi. Lukas westchnął. To trochę śmieszne, nie? Ty i ja, obaj uwięzieni. Spojrzał na nogi, a potem na psa. Ciekawe, skąd właściwie się wziąłeś. Daniel, który akurat wszedł do pokoju, usłyszał to i uśmiechnął się lekko. Też się nad tym zastanawiam, powiedział, podchodząc bliżej. Wiesz, że Rex zachowuje się jak wyszkolony pies terapeutyczny? Lukas uniósł brew. Co? Zwróciłem na to uwagę.
Niektóre jego zachowania są bardzo specyficzne. On nie jest zwykłym psem. Lukas spojrzał na Rexa. Pies patrzył na niego w sposób, który nagle wydał mu się jeszcze bardziej tajemniczy. Kim tak naprawdę był Rex? Lukas od dawna nie czuł takiej irytacji. Był rozdarty, z jednej strony coś w środku mówiło mu, że powinien spróbować, że może nie wszystko jest stracone. Z drugiej jednak strach przed kolejnym rozczarowaniem paraliżował go bardziej niż sam wózek. Nie chciał dawać sobie nadziei. Nie chciał przechodzić przez kolejną falę złudzeń, które skończą się tylko większym bólem. Bo co, jeśli znów usłyszy, że nie ma szans? Ale Rex nie odpuszczał. Pies dzień w dzień zmuszał go do interakcji, przynosił piłkę, delikatnie trącał jego dłonie, układał się przy jego nogach, jakby próbował go zmotywować do ruchu. A Lukas, choć początkowo nieświadomie, zaczynał na to reagować. Nie chciał się przyznać, ale był z nim związany. I to przerażało go jeszcze bardziej. Nie chciał znowu przywiązać się do czegoś, co mogłoby zostać mu odebrane. Tymczasem Daniel prowadził własne śledztwo. Coraz bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że Rex nie był zwykłym psem. Zaczął szukać informacji, przeglądał lokalne ogłoszenia, kontaktował się ze schroniskami. I w końcu trafił na trop. Kilka miesięcy wcześniej starszy mężczyzna, który był trenerem psów terapeutycznych, zmarł nagle na zawał serca. Jego podopieczny, wyszkolony owczarek niemiecki, zaginął tuż po jego śmierci. Daniel spojrzał na Rexa, który jak zawsze leżał u boku Lukasa. To nie mógł być przypadek. Następnego ranka Lukas obudził się nagle, czując zimny nos Rexa na dłoni. Pies był niespokojny. Jego oczy błyszczały dziwnym napięciem. Co jest? Wymamrotał chłopiec. Rex nie odpowiedział oczywiście, ale zrobił coś innego. Złapał zębami róg kołdry i pociągnął ją z impetem. Ej! Lukas aż podskoczył. Pies nie przestawał. Następnie postawił łapy na jego kolanach i zaczął je dotykać w uporczywy, rytmiczny sposób. Lukas już miał go odepchnąć, gdy poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Dziwne, ledwo zauważalne mrowienie. Serce mu przyspieszyło. Tato! Zawołał drżącym głosem. Daniel wbiegł do pokoju, a Lukas patrzył na niego szeroko otwartymi oczami. Coś poczułem, wyszeptał. Moje nogi, coś w nich było. Daniel patrzył na niego w bezruchu, jakby bał się odetchnąć. To niemożliwe, powiedział cicho. Ale Rex wciąż był niespokojny. Znowu zaczął dotykać nóg Lukasa, jakby próbował mu coś przekazać. Daniel nie czekał ani chwili dłużej. Chwycił telefon i zadzwonił do rehabilitanta. Kilka godzin później lekarz przeprowadził pierwsze testy.
Wnioski były jednoznaczne, istniała szansa, że Lukas odzyska część czucia w nogach. To była najważniejsza wiadomość, jaką kiedykolwiek usłyszeli. Ale dla Lukasa oznaczało to jedno: musiał podjąć decyzję. Czy odważy się zawalczyć o siebie? Czy pozwoli sobie uwierzyć, że jeszcze nie wszystko stracone? Burza rozpętała się nagle. Wiatr huczał za oknami, uderzając deszczem w szyby. Noc była ciemna, rozświetlana jedynie przez błyskawice. Lukas obudził się gwałtownie. Najpierw usłyszał trzask, jakby coś przewróciło się na korytarzu. Potem wszystko pogrążyło się w ciemności. Prąd wysiadł. Chłopiec poczuł, jak ściska go strach. Nie widział nic. Serce waliło mu w piersi, a dłonie drżały. I wtedy poczuł obecność. Rex. Pies dotknął jego ramienia nosem, potem chwycił lekko rękaw jego bluzy, jakby chciał go poprowadzić. Lukas oddychał ciężko. Czuł, jak panika rośnie w jego ciele, ale Rex nie przestawał. Wciąż lekko ciągnął, potem odbiegł kilka kroków, po czym wrócił. Coś kazało Lucasowi działać. Może to instynkt, może lata zaufania do psów, a może była to nadzieja, której tak długo się wypierał. Dobrze, wyszeptał. Z drżeniem podparł się na rękach i przesunął się na skraj łóżka. Czuł, jak Rex czuwa tuż obok. Gdzieś w głębi ciała odezwała się pamięć mięśniowa. Wyciągnął dłoń do wózka, ale jego noga drgnęła. To był ledwie dostrzegalny ruch, ale wystarczył. Lukas zamarł, a potem spróbował jeszcze raz. Skupił się na tym, co przez lata było dla niego niemożliwe. Powoli, niepewnie, jego stopa wykonała mikroskopijny ruch. Szok mieszał się z niedowierzaniem. Rex zaszczekał cicho, jakby czuł, że coś właśnie się zmieniło. Tato! Lukas krzyknął na całe gardło. Tato, chodź tu! Daniel wbiegł do pokoju, zapalając latarkę w telefonie. Spojrzał na syna, który wciąż siedział na skraju łóżka, oddychając szybko. Co się stało? Lukas spojrzał na niego, a potem na swoje nogi. Poruszyłem stopą. Zapadła chwila ciszy. Co? Daniel wstrzymał oddech. Lukas przełknął ślinę i z wysiłkiem spróbował jeszcze raz. Tym razem Daniel to zobaczył. Wzruszenie i szok mieszały się w jego oczach. Synu, wyszeptał. Rex zamerdał ogonem, jakby wiedział, że jego misja właśnie się dopełniała. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Lukas, mimo strachu, zdecydował się wrócić na rehabilitację.
Każdego dnia walczył, ćwiczył, przełamywał własne bariery. Nie było łatwo. Były chwile zwątpienia, łzy, ból. Ale za każdym razem, gdy czuł, że nie da rady, Rex był tuż obok. Daniel patrzył na syna z dumą. Widok Lukasa próbującego, walczącego był dla niego wszystkim. Miesiące mijały, a potem nadszedł ten dzień. Lukas, wspierając się na kulach, zrobił kilka pierwszych, chwiejnych kroków. Świat na chwilę stanął w miejscu. Daniel miał łzy w oczach. Lukas spojrzał na Rexa, który patrzył na niego z tym samym mądrym, ciepłym spojrzeniem, jak tamtej nocy, gdy spotkali się po raz pierwszy. Pies podbiegł do niego, radośnie merdając ogonem. Udało się, Rex, wyszeptał Lukas, głaszcząc jego futro. Naprawdę się udało. Daniel objął syna, nie kryjąc łez. Czasami to, co wydaje się stratą, może stać się nowym początkiem. Czasami ci, których ratujemy, tak naprawdę ratują nas.